Siemanko ludziska, witam was w kolejnym fifowym materiale. Dzisiaj streścimy sobie to, czego się ostatnio dowiedzieliśmy o nadchodzącej drużynie roku, czyli potencjalne przecieki, kiedy będzie data wydania ich oraz jak wpłyną oczywiście na rynek te karty i jak w ogóle będzie się zachował rynek przez następne kilka dni, zważywszy na to właśnie, co dostaliśmy, więc od razu przechodząc do rzeczy. Na Twitterze EA ktoś wyciągnął z kodu, znaczy ze strony Twittera EA Sports, taką oto rzecz, że już ten vote został prawie podliczony, jeśli chodzi o drużynę roku, czyli głosowanie do TOTY zostało podliczone i poznamy tą jedenastkę wspaniałych January 22nd, czyli 22 stycznia, czyli 22 wypada w piątek, więc byłoby to bardzo na rękę na pewno wszystkim, żeby też wyszły te toty w piątek, tak? Bo wiadomo, że w tym roku nie ma żadnych nominacji do drużyny roku oficjalnie w piłce nożnej i przez to EA sobie może zadecydować, że wypuści to kiedy chce i nie muszą już tego właściwie nawet dzielić na, tak jak to było w poprzednich latach, dzielić to, mówiłem wam tym już na poprzednim filmie, dzielić to na trzy sekcje, czy na przykład najpierw, że wypuszczą napastników w poniedziałek, potem wypuszczą pomocników w środę i tak dalej, i tak dalej. Tylko możliwe, że od razu przywalą nam pełną drużynę w przyszły piątek. I właśnie biorąc pod uwagę tą oficjalną stronę EA, to no jest to bardzo prawdopodobne, tak, że to będzie data, kiedy toty się zaczną, tylko nie wiemy jeszcze właśnie, czy nam dadzą całą drużynę, czy może też będą ją parcjonować, częściować, jak to się tam mówi, więc zobaczymy, jak to będzie, tak. Oprócz tego też mamy liknięty potencjalny design, jak będzie wyglądać, czyli no, jak będzie karta wyglądać toty. Było to gdzieś tam na chyba japońskiej czy chińskiej stronie EA właśnie pokazany był ten design, aczkolwiek nie wiem, czy brałbym to stuprocentowo jako oficjalny, czy na pewno tak będzie wyglądać, ale potencjalnie może to być coś w tym rodzaju. Sami ocencie, trzeba przyznać, że co jak co, ale design card EA zawsze ma tip-top. Oprócz tego mamy też oczywiście predykcje na Futbinie, które są bardzo prawdopodobne. Oczywiście Orzeł Polski Lewandowski, może być Ronaldo, Messi, wiadomo, nie może ich zabraknąć w tej lub innej formie. De Bruyne, Kimmich, Fernandes, Bruno, który dzisiaj dostał drugą kartę POTM, czyli zawodnika miesiąca, też sobie o niej zaraz porozmawiamy, i też o Tavernierze, który również wczoraj wyszedł. Oprócz tego oczywiście Ramosik, Van Dijk, Neuer, Alexander Arnold i Davies. Tak to może potencjalnie wyglądać. Zobaczymy, czy jeszcze EA to powiększy o ławkę, czy co w ogóle wypuszczą, bo mówię wam, w tym roku EA może zrobić z toty co chcą tak naprawdę. Mogą wybrać piłkarzy, jakich chcą, mogą wypuścić te toty, kiedy chcą. Nie trzyma ich jak gdyby w ogóle piłka nożna i te Plebiscyty w ogóle ich nie trzymają w ryzach, bo nie ma plebiscytu na drużynę roku w tym roku, tak? Więc EA może sobie robić, co chce. Jeśli chodzi o karty, które wyszły, zaraz Wam pokażę, co o nich sądzę, więc przechodząc do FIFA, oczywiście też rozmawiamy sobie o tym codziennie na Discordzie, zawsze będę Was zapraszał, mam nadzieję, że jak jeszcze nie dołączyliście, to dołączycie, link oczywiście macie pod kanałem na YouTubie, w sensie macie w opisie filmu, możecie dołączyć do Discorda, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście i oczywiście też moje live'y na Twitchu, który dzisiaj będę prowadził kolejny o godzinie przed 19. Postaram się pojawić na Twitchu, żebyśmy zobaczyli, czy właśnie dzisiaj coś wyjdzie, bo to jest kolejna rzecz, o której musimy pogadać. Ale najpierw na szybko o Bruno, który oczywiście, no wiadomo, jest to droga karta, za trudno, żeby nie, bo jest po prostu przekozacka, jeden z najlepszych box to boxów w grze, jeśli chodzi o granie nim na pozycji środkowego pomocnika. Nie grałbym nim raczej na SPO, uważam, że lepiej nim grać na środkowym pomocniku, bo no, staty ma po prostu dokoksane już praktycznie w każdej kategorii, zakładasz mu cień i jest naprawdę świetną kartą wszędzie. Oczywiście bardzo drogi i pamiętajcie też, że prawdopodobnie Bruno dostanie kartę TOTY. Oprócz tego też Bruno pewnie będzie dostawał więcej specjalnych kart w ciągu roku. Oczywiście jest też jego karta headliner aktywna, która prędzej czy później dostanie upgrade, aczkolwiek niebawem przed United bardzo ciężki mecz z Liverpoolem na Anfield, więc nie wiem, czy się znowu nie zresetuje ten licznik winów dla United i wtedy też jego headliner może spaść w dół, bo w górę się nie da spaść, więc bardzo możliwe, że jego cena też może spaść, tak? Znaczy ogólnie rynek też może spaść, ale zaraz Wam o tym wszystkim powiem. Co jeszcze wyszło? Tavernier wyszedł również, którego ludzie też się nie mogli doczekać, bo bardzo dobrze się gra jego kartami, również informami jako super subik, wpuszczany z ławki, bardzo dobry zawodnik, aczkolwiek no sami ocencie, czy za drogi, 85 skład i 83 skład i chyba dwa razy zawodnik tygodnia, tak, dwa razy zawodnik tygodnia, jeszcze w tym oczywiście staty ma świetne, ma prawie gwarantowane ulepszenie, bo Rangersi rozwalają ostatnio ligę i chyba mają tam, nie pamiętam, 11 czy 20 ileś meczy z rzędu bez porażki, więc tylko pamiętajcie, że muszą być 4 wygrane, żeby te karty headliner się ulepszyły, tak, 4 wygrane, nie mogą być remisy, resetują licznik, więc muszą być 4 wygrane z rzędu. Jeśli chodzi o rynek, wiecie, zależy, co dzisiaj wieczorem wyjdzie o 19, tak? Dlatego chcę z Wami wspólnie to poobserwować, jak co każdy piątek na Twitchu będziemy patrzeć, co EA dzisiaj wypuści. Nie było żadnych ekranów, z tego co mi wiadomo, nie wypuścili nic nowego, co by sugerowało, że dzisiaj wieczorem miałoby coś wyjść nowego. Mamy wciąż ekrany z headlinerów i z nowej drużyny tygodnia, więc no, czy znienacka zrobią nową promocję? Raczej nie, ale wiecie, może wypuszczą jakieś best of karty znowu w paczkach. Różne rzeczy naprawdę o tej 19 mogą zrobić, a szczególnie jeśli nas tym zaskoczą, to bardzo możliwe, że rynek przez to może spaść, tak?
Ale jeśli to, co jest bardziej prawdopodobne, nie wyszłoby dzisiaj wieczorem nic wielkiego, może jakieś niewymienne paczki w sklepach, Jezu, <laughs> niewymienne paczki w sklepach, może jakieś wyzwanie budowaniu składów pod postacią właśnie powracających ikon, bo w tej chwili, jak wiecie, foderki, czyli te zapchaj dziurowe, overale 84 w górę, bardzo dzisiaj spadły i wczoraj z tego powodu, że skończyły się ikonki, tak, kończyły się ikonki do zrobienia i nie ma gdzie tych, znaczy jest gdzie te foderki wrzucać, ale dużo mniej opcji jest, tak, ludzie oczywiście bardzo często robili te ikony, więc jeśli powrócą te ikony, to pewnie foderki znów powinny odbić. Aczkolwiek te karty, jak wyjdzie toty, mogą też bardzo spaść znowu, bo masa paczek będzie na to otwierana, to jest oczywiste i wtedy cena foderów może znów osiągnąć swój najniższy poziom. Więc jeśli chcecie inwestować właśnie w te zapchaj dziurowe karty pokroju jakichś Parejo czy coś, czy Müllerów złotych, to no jest to pewne ryzyko, jeśli nie wyszłoby nic przez ten weekend ciekawego, tak? Ale jeśli wyjdą jakieś ikony, jeśli wyjdą jakieś dobre SBC-ki, jakieś flashbacki nieuniknione prędzej lub później, to bardzo możliwe, że te foderki prędzej czy później muszą w górę pójść, tak? Tylko że też trzeba pamiętać, że na horyzoncie mamy te toty, mamy tą drużynę roku, podczas drużyny roku raczej EA skupia się właśnie na paczkach, skupia się na tym, żebyśmy otwierali punkty i żebyśmy no, łudzili się, że dostaniemy toty, co jak wiemy jest równomierne z trafieniem w totka 10 milionów, tak więc no wiadomo jak jest. Ja osobiście trochę foderów i tak skupiłem jeszcze, bo liczyłem, że wczoraj właśnie wieczorem wyjdą ikonki, niestety nie wyszły. Część mi się sprzedała dla tak zwanych lazy buyerów przez noc, więc i tak troszkę zarobiłem, troszkę flipów. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądają moje flipy czwartkowe, to możecie obejrzeć moją poprzednią transmisję na Twitchu. Tam jest cała moja lista transferowa poprzednia z moimi flipami, tam Griezmannami i z moim wysnajpionym Depayem, którego udało mi się kupić Inform drugi w cenie pierwszego za 115 tysięcy, więc ładne 100 tysięcy zostało przytulone, aczkolwiek mogłem zrobić jeszcze więcej, bo poszedł jeszcze bardziej w górę po mojej sprzedaży go. Czasem tak jest, nie zawsze przewidzisz totalnie najwyższy moment rynku. Jeśli chodzi o karty headliner, dzisiaj niektóre z nich osiągają swój najniższy moment. Oczywiście pamiętajcie, ja pokazuję ceny na PC, tak, bo gram na PC, ale moje rady możecie zaaplikować do każdej platformy, bo jeśli rynek spada, to spada generalnie na każdej platformie z reguły, jeśli idzie w górę, to też raczej idzie w górę na każdej platformie, tylko oczywiście w różnych cenach. Więc jeśli headlinery powinny teoretycznie odbić po wyjściu z paczek, jeśli nie dostaniemy dzisiaj wieczorem nic, tak? Znaczy nic ciekawego, nic konkretnego, żadne nowe karty nie wejdą do sklepów, tak? Znaczy ogólnie do obiegu w grze, bo wygląda to tak, że jeśli nie ma kontentu, to rynek idzie w górę, tak? Bo ludzie nie otwierają paczek i generalnie no rynek po prostu wtedy jest dość zdrowy, dość stabilny. A jeśli dostaniemy coś znienacka, jeśli dostaniemy jakąś promocję niezapowiedzianą, jeśli dostaniemy jakieś karty powracające do paczek czy coś, wtedy rynek krasznie. Jeśli jakiś cudem miałoby dzisiaj wieczorem wyjść niezapowiedziani nominowani do TOTY, czyli te karty +1, o którym Wam mówiłem w poprzednim filmie, w stosunku do swoich złotych wersji, ci nominowani do drużyny roku, no to oni na pewno by krasznęli tak zwany rynek, czyli rynek by na pewno trochę spanikował, nawet <laughs> pewnie mocno by spanikował i wtedy karty by stopniowo zaczęły przez weekend iść w dół, aż do toty pewnie by spadały, ale jeśli nie dostaniemy nic, jeśli będzie cisza przed burzą, Jeśli naprawdę kompletnie nic miałoby nie wyjść aż do kolejnego piątku, to myślę, że rynek przez co najmniej do soboty powinien być stabilny, tak więc jeśli macie jeszcze jakieś inwestycje na sprzedaż, wiecie, jeśli chcecie być bezpieczni, sprzedawajcie dosłownie w tej chwili, jeśli jeszcze oglądacie to przed 19. Jeśli oglądacie to po 19, no to już mam nadzieję, że będziecie na streamku i powiem wam tam, co uważam o rynku, zależnie od tego, co wyjdzie w naszej grze po prostu. Jeśli nie wyjdzie nic, no to spokojnie możecie sprzedawać rzeczy dzisiaj czy jutro, ale wiadomo, nie trzymajcie za długo kart, bo koło niedzieli, poniedziałku na pewno zacznie się weekendowy sell-off po lidze weekendowej, plus oczywiście nadchodzące toty, wiadomo, że one się zbliżają, więc to zawsze powoduje panikę, ale myślę, że i tak w tym roku ludzie są bardziej przygotowani na to i nie wszystko pójdzie dokładnie takimi samymi trendami, jakimi szło w zeszłych latach i bardzo możliwe, że nie zobaczymy jakiegoś masywnego crashu, chyba że mówię, wszystko jest zależne od tego, co zobaczymy za 2 godziny i na tym będziemy wszystkim bazować. Oprócz tego jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałbym prawie Wam powiedzieć, która jest dość ważna, to już mamy praktycznie totalnie potwierdzone, że prędzej czy później dostaniemy takie SBC-ki do zrobienia. W tym roku bardzo możliwe, że nie będzie rozbudów takich jak mieliśmy w zeszłych latach na toty pod względem, że na przykład ligowych rozbudów, tak? Czyli na przykład w zeszłym roku było coś takiego, że miałeś z Premier League, musiałeś wysłać skład, żeby dostać trzech rzadkich piłkarzy z Premier League, albo na przykład z Ligue 1 i tak dalej, i tak dalej, tak? Żeby no, podczas tego toty były jakieś rzeczy do robienia w SBC-kach, w wyzwaniach budowania składu. A tutaj z tego, co widać, bardzo możliwe, że EA zamieni to na rzadkiego napastnika, rzadkiego pomocnika, rzadkiego obrońcę, 82 lub więcej rating. To jest coś, co może wyjść podczas toty, więc no jeśli zastąpiliby to czymś takim, to nie za dobrze, bo to w pewien sposób zmniejsza szansę na drop, szczególnie toty tego, który byś sobie wymarzył. Tak wiadomo, że mało z nas go dostanie tak czy siak, ale na przykład wiadomo, że jeśli chcesz Neymara czy Mbappé, to wiadomo, że będziesz robił rozbudowę z Ligi Francuskiej, tak? A tutaj mamy to nieograniczone do żadnej ligi i przez to no, pula jest jak gdyby dużo większa, jeśli chodzi o to, co możemy dostać, tak więc 82 plus atakujący pomocnik, to nie wygląda najlepiej, powiem wam szczerze, i myślę, że EA robi to właśnie specjalnie, w sumie to nie wiem nawet czemu, bo trzeba przyznać, że podczas toty te rozbudowy to jest fajny kontencik, coś co też lubię robić, lubię z wami robić na streamie, możemy otworzyć masę paczek, nie wydając ani grosza, po prostu robiąc te rozbudowy i po prostu się dobrze bawiąc, tak, więc jeśli zastąpią to jakimiś rozbudowami atakujących i tak dalej, no zobaczymy, jaki będzie drop rate na tym, tak, no na toty myślę, że nikt z nas liczyć nie powinien, ale zobaczymy, czy w ogóle jakieś dobre karty będą z tego lecieć, czy może jeszcze jakieś dodatkowe karty oprócz toty by wyszły w paczkach, co będzie właśnie w ten piątek się wydarzyć, zobaczymy, znaczy co się wydarzy dzisiaj, za chwilę dosłownie po tym, jak obejrzycie ten film, bo wrzucam trochę film trochę późno, Niestety, więc mam nadzieję, że zdążycie obejrzeć przed 19, a nawet jak nie, to i tak wiele rzeczy, które tu mówię, możecie zaaplikować, szczególnie właśnie, żebyście poznali już datę tej drużyny roku. I mówię, widzimy się na Twitchu, jak jeszcze Was nie ma na Discordzie, zapraszam serdecznie dołączyć do naszej wspaniałej fifowej społeczności. Dzięki za oglądanie tego filmu i co? No widzimy się wkrótce, jeśli coś jeszcze będę miał do dodania, to wiecie, gdzie mnie szukać. Dzięki za oglądanie, dzięki za lajki, dzięki za wsparcie, dzięki za bardzo miłe komentarze, które piszecie pod ostatnim filmem, szczególnie po tym moim powrocie. <clears throat> Bardzo, bardzo mi miło. Naprawdę, że jesteście wciąż, że wróciliście na kanał i mam nadzieję, że będę Wam dostarczał coraz więcej informacji. Więc jeszcze raz, dzięki za oglądanie. Widzimy się na Twitchu o 19:00. Pa, pa.